Często pytacie nas, czym różni się system ultrafiltracji od systemu odwróconej osmozy. Więc odpowiadamy. System ultrafiltracji działa dzięki bardzo gęstej membranie, która skutecznie zatrzymuje bakterie, a nawet cząsteczki wirusów. Jednak przy tym pozostaje pełne spektrum minerałów, które były obecne w wodzie naturalnie. System odwróconej osmozy działa z membraną nawet sto razy gęstszą, która skutecznie zatrzymuje bakterie, wirusy, a także wszystkie szkodliwe minerały obecne w wodzie, nawet ciężkie chemikalia, które nie rozkładają się w środowisku. Dlatego woda po odwróconej osmozie w stu procentach nadaje się do codziennego spożycia przez dzieci, dorosłych oraz do podstawowych potrzeb. Woda po odwróconej osmozie jest czysta w dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych procenta. Zatem ultrafiltracja daje wodę bez bakterii, częściowo bez wirusów, z pełnym spektrum minerałów, które były obecne w wodzie wejściowej, ale częściowo z pestycydami i azotanami w swoim składzie. Odwrócona osmoza usuwa z wody wszystkie szkodliwe mikro i makroelementy w dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych procenta. Bez bakterii, chemii, pestycydów i azotanów woda jest gotowa do spożycia. Subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie swoje lajki. Z przyjemnością następnym razem odpowiem na najpopularniejsze pytania od naszych subskrybentów.